Cześć, z tej strony Mariusz Gliński, BusinessWeb. Miło mi Was powitać na kolejnym webinarze w zakresie nowości HubSpota. Nowości takie, które się trochę wygrzały w HubSpocie. I ta nowość, która pojawiła się jakiś czas temu i macie do niej dostęp w ramach wszystkich planów tak naprawdę HubSpota, to jest zamiar kupującego, Buyer Intent, czyli coś, co HubSpot wdrożył jako betę w zeszłym roku i uruchomił sukcesywnie i rozwija w tym roku. I pomyślałem, że warto pokazać Wam, co to jest, jak z tego korzystać i jakie to może dać nam pewne korzyści w zakresie procesów marketingowych i sprzedażowych. Więc przejdźmy sobie do prezentacji tego, co mamy w tym HubSpocie i zacznijmy od pierwszego elementu, który przełączę tu się już na prezentację określoną. To jest to, jak z tego korzystać i co to jest. Żeby z tego w pełni korzystać, potrzebujecie tak zwane kredyty Breeze Intelligence, czyli kredyty w zakresie tej analityki internetowej czy sprzedażowej, którą nam daje HubSpot, która jest używana nie tylko do tego buyer intent czy zamiaru kupującego. Używana jest też do elementów związanych z wzbogacaniem danych, czyli możecie na kontaktach i na firmach nacisnąć guzik i HubSpot ściągnie Wam dane dotyczące kontaktów i firm, te, które zna. Właśnie zamiar kupującego, gdzie nie macie limitu 20 wyświetlanych firm w ramach jednego widoku w tym momencie, jeżeli chodzi o jego zakres, jaki dostajecie w darmowej wersji. Jak macie kredyty, to widzicie wszystko w ramach tego. No i także skracanie formularza, czyli możecie do formularza wykorzystać ten Breeze Intelligence do tego, żeby Wam automatycznie uzupełnił jakieś pola i dane na bazie informacji, jakie ma i żebyśmy tego nie prosili od klienta. Ale dla nas i na potrzeby dzisiejszego webinaru mamy zamiar kupującego, czyli wiemy więcej niż 20 firm, które wyświetla nam HubSpot na naszym widoku tych zainteresowanych klientów. I przede wszystkim, dlaczego też to umieściłem dzisiaj trochę w takim elemencie marketingowym. No, marketingowcy mają często taki dylemat polegający na tym, że właściwie wydajemy pieniędzy na reklamę, trafiają do naszą stronę klienci i oni nie wypełniają formularzy kontaktowych. Chodzą po tej stronie, cenniki oglądają, produkty oglądają, wszystkim się interesują, ale na końcu nie wypełniają żadnego formularza kontaktowego. Ale marketing może tutaj też wykorzystywać tą funkcję i widzieć, które firmy faktycznie zaangażowały się chociażby w reklamy związane z płatnymi reklamami. Tak? No bo tam wydajemy pieniądze na te reklamy i teraz co my z tego mamy? Nie ma leadów. Okazuje się, że może leadów wprost nie mamy, ale mamy zainteresowanie firm. Może te zainteresowanie sprawdzi nasza sprzedaż.
Na przykład poprzez jakiś kontakt na LinkedInie. Więc zobaczmy, co my tu właściwie możemy konkurować. Zaraz do tego rysunku, który tutaj się pali, wrócę i co on nam mówi, ale zacznijmy od konfiguracji. Przede wszystkim potrzebujecie podłączyć tego HubSpota pod stronę internetową. I teraz tak, część z Was może nie mieć marketingu i nie ma podpiętego HubSpota pod stronę internetową, ma tylko sprzedażowy HubSpot, więc trzeba wykonać tą czynność, żeby kod śledzenia HubSpota umieścić pod stronę. Wtedy po prostu ten Breeze Intelligence będzie nam działał. Ci, którzy mają marketing już podpięty pod stronę, takiego czegoś nie muszą wykonywać. Można sobie sprawdzić instalację kodu, przetestować, czy to jest podpięte i działa. To jest jedno z wymagań, żeby działał Wam ten zamiar kupującego. Oprócz tego, że te 20 więcej firm można widzieć, jak się kupi te Breeze Contact, kredyty. Zobaczcie, ja tu przygotowałem Wam przykład tego, w jaki sposób to może działać. Przede wszystkim musicie zdefiniować sobie w HubSpocie rynki docelowe, które Was interesują. Target markety. Na przykład tutaj dałem coś takiego jak ERP. Szukamy firmy, które mają coś związanego z ERP. I teraz jest tutaj fajna rzecz, którą HubSpot wdrożył, że my do końca, jak widzicie, ja nie pokazałem tutaj branży. Nie napisałem producent oprogramowania, tylko powiedziałem ERP. I to jest bardzo fajna rzecz, którą dodano tutaj w HubSpocie. I też ona działa w tych Breeze Kontaktach, czyli on też coś takiego ściąga. I to się nazywa słowa kluczowe firmy, których jest bardzo dużo i możecie zobaczyć sobie po prostu, jak dużo tych słów kluczowych jest i dosegmentować sobie rynek docelowy poprzez te słowa kluczowe, które tutaj są podawane. Zobaczcie, ja w ogóle nie podałem branży, bo dla wielu z Was ta branża nie jest nawet adekwatna, bo my inaczej sobie te branże określamy, bo inaczej się one dla nas nazywają. Często podczas wdrożeń stosujemy inne słowniki branż dla danej firmy, a nie te, które proponuje nam HubSpot. W związku z czym pomyślałem, że ja też nie będę tutaj filozofii robił, że będę szukał producentów czegoś, bo zwróćcie uwagę, jakbym szukał producenta, no to ja ile mam tych producentów? A ja chcę producenta oczywiście żywności czy mediów, ale może jakichś maszyn, albo urządzeń, albo czegoś. No i po prostu nie ma takiej branży. No i teraz jak tutaj działać? No trzeba działać po tych słowach kluczowych, których jest naprawdę bardzo dużo. Ja dla przykładu użyłem oprogramowania ERP, czyli ktoś, kto się tym zajmuje jako firma, ale zobaczcie, tego jest mnóstwo i bardziej szczegółowo, jeżeli chodzi o działania. Mógłbym szukać po rozwiązania systemu CRM w tym przypadku. Po prostu mam więcej możliwości.
I to jest bardziej precyzyjne, jeżeli chodzi. Możecie pobrać tą listę słów kluczowych tutaj, żeby tutaj nie szperać, tylko naprawdę przejrzeć tą całą listę. On wam tutaj wystawi plik, pokażę wam tą listę. Możecie też wykluczać pewne rzeczy, czyli słowa kluczowe, które was nie interesują. I to jest bardzo fajne, bo bardzo precyzyjnie pozwala wam na to, żeby zdefiniować ten target market po tych słowach kluczowych. I macie oczywiście też dodatkowe parametry do tego. Zakres pracownika, bardzo fajne tłumaczenie HubSpota. To chodzi o to, ile tu ma pracowników i jest po prostu zakres ilości pracowników do wyboru. Mamy kraje, mamy regiony, miejscowości, technologie internetowe. Część może z Was być tym zainteresowana. Dla nas na przykład kto ma Salesforce zainstalowany na przykład pod stronę internetową, albo Pipedrive, albo jakieś konkurencyjne rozwiązania, które możecie zobaczyć w HubSpocie. Tak samo przychody. I jeżeli coś takiego sobie zapiszecie, to widzicie, że on w Polsce zna 523 firmy, które mają te słowo kluczowe u niego przypisane w tym HubSpocie, w tej jego chmurze, do tych firm. Czyli te firmy coś robią z tym ERP, wdrażają ERP, szkolą z ERP, uczą ERP, mogą robić oczywiście różne rzeczy, ale ma 523 takie firmy, ale też fajnie, bo pokazuje nam, jak dużo z tych firm, które mamy na target markecie, po zdefiniowaniu ich, mamy w naszym CRM-ie. I my mamy takich firm 12%. Czyli widzimy też pokrycie w zakresie tych firm. Możecie zdefiniować sobie kilka takich rynków docelowych i od nowa inne porobić. Na przykład macie różne produkty, różnych odbiorców, więc możecie sobie porobić kilka różnych tych rynków docelowych. Ja na razie, żeby tutaj nie zaburzać, stworzyłem jeden ERP. Fajnie. Mamy rynek docelowy. No dobrze, ale kto to jest ten klient kupujący? No i to musimy my sobie już to określić. Kto to jest ten klient kupujący? Podaję tutaj Wam przykład, że jeżeli chodzi o zamiary kupującego, to my podaliśmy, że strona internetowa, którą odwiedza ta firma u nas i HubSpot to rejestruje tą firmę, jest na stronach zawierających HubSpot, CRM, Case Studies albo cennik. I tu jest fajna nowość, tego nie było na początku, zaraz Wam pokażę, na czym polega fajna ta nowość po prostu. No. Niby skąd mam wiedzieć, które są te kryteria zamiaru? Oczywiście cennik jest takim, który od razu nam przychodzi do głowy. Jak ktoś ogląda cennik, to To się czymś bardziej interesuje u nas prawdopodobnie. Ale poedytujmy sobie te kryteria. I zobaczcie, że tak naprawdę to bazuje na tym, że jest ścieżka, czyli adres URL odwiedzany naszej strony. Co na tej stronie jest oglądane przez tą firmę. Możemy sobie stworzyć różne, tak jak tutaj my zrobiliśmy, że zawiera HubSpot, CRM, case study, cennik zawiera. Ale możecie to robić jeszcze tak, że ten zamiar kupującego to dopiero się odznaczy, jak będzie więcej wizyt niż jedna dla Was. Będzie więcej niż jedna osoba, która odwiedza. I kiedy ona wystąpiła, ta czynność. Czyli możecie powiedzieć, że być może, że jeżeli HubSpot, to ja nie robię zamiaru kupującego, dopóki nie mam trzech różnych osób odwiedzających moją stronę internetową z tej firmy. Więc możecie to sobie doprecyzować, jeżeli chodzi o te zamiary. Możecie też wyłączyć rzeczy, dodać ścieżkę. Przykład wyłączającej ścieżki dotyczącej naszego buyer intent. Strona rekrutacja. Jeżeli ktoś był na stronie rekrutacja, to prawdopodobnie być może tylko ogląda sobie nasze inne strony i interesuje się rekrutacją, to wyłączmy go, żeby nam nie wrzucał go w zainteresowanego, mimo że cenniki ogląda, mimo że HubSpota ogląda, albo super się wydaje, że jest zainteresowany, ale rekrutacja go wykluczy. I też można tutaj tak pokazać i wskazać mu, co wyklucza na bazie adresu URL na stronie. No i super rzecz, rekomendacje, nowość HubSpota. To doradza Wam, które strony internetowe pomagają im po prostu w zakupie albo w staniu się czymś. Zobaczcie, tu możecie podać etap celu. Ja tutaj napisałem, że jest SQL i on mi pokazał, jakie jest prawdopodobieństwo konwersji klienta na ten cel, na tych stronach w danym okresie czasu, jak one konwertują nam po prostu. Więc może Wam podpowiedzieć, jakie sobie pododawać. I tutaj mamy uwzględnione, czyli mamy uwzględnioną tą stronę. Pewność wysoka, że ta strona świadczy o intencji zakupowej. Też Wam podpowiada, średnia, średnia, czyli ok, ale tak średnio jest to intencja zakupowa w tym momencie. Możecie też tutaj oczywiście zrobić sobie realizację celu 60 dni. Zobaczcie, tak naprawdę tu macie cały lejek leadów, kontaktów, że też możecie zobaczyć, ile klientów było wygenerowanych w danym okresie, czyli tą konwersję możecie jeszcze zawęzić po prostu do tego celu na wyższym poziomie. Na przykład poproszę tylko, kto nam konwertuje, od kogo, kto od nas coś kupuje jako klient.
Fajna sprawa do zrobienia. I jeszcze jedną dodali fajną rzecz, że jeżeli system wykryje te intencje zakupowe, to Wam oznaczy automatycznie na firmie pole, tutaj nazwałem sobie je buyer intent, możecie nazwać sobie jakie chcecie, żebyście widzieli, że ta firma ma takie pole, możecie to filtrować, podłączyć pod workflow, automatyzację, bo jeżeli firma uzyska takie pole, to coś można już zrobić dalej w HubSpocie w tym momencie. Jarek pyta o pod ileś URL offeringowych. To są osobne, jak widzimy tutaj mamy włączenia, czyli możesz określić daną stronę ofertową, zrobić lub, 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 czyli ileś tych stron ofertowych i to jest w ramach tej strony te trzy osoby, nie globalnie we wszystkich elementach, jeżeli chodzi o to. Kasia, podniesiesz rękę, wpisuj coś na czata, jak są pytania. Zawsze wrócę, jak będę coś za szybko szedł, dawajcie mi znać. Widzicie? To jest takie proste trochę. Chyba najtrudniejsze jest ten rynek docelowy sobie określić. Nie wszyscy mają to tak dobrze zdefiniowane, ale system podpowie też Wam, no bo co on robi? On to cały czas ma te wszystkie informacje, tylko musicie kupić od HubSpota je tymi kredytami, żeby je wyciągnąć od niego po prostu w tym momencie. Więc dobrze, kryteria zrobiłem. Kryteria zrobiłem. Teraz jest kolejny element. Automatyczne dodawaj firmy. I to jest super nowość, tego nie było wcześniej, bo mamy możliwość zrobienia tutaj już pewnych automatyzacji. Nie tylko, że mam tą listę na HubSpocie, nie tylko, że tą firmę mam zainteresowaną, ale zobaczcie, że ja mogę tu automatycznie na przykład stworzyć kontakt, stworzyć firmę w systemie CRM, dodać ją do listy statycznej na HubSpocie, albo do przepływu pracy, czyli do workflowów jakichś. Oczywiście przepływy pracy są w wersjach professional i tam będziemy mieć te przepływy pracy. Ale jeżeli ja mam wersję niższą, no to mam system CRM, mogę dodawać do CRM te firmy automatycznie i otagować je tym tagiem. Mogę do listy statycznej dodać, czyli grupować sobie tę listę statyczną na HubSpocie wszystkie te firmy, albo na profesjonalu wrzucić to w przepływ pracy, który ma przepływ typu jest nowa firma, przypisanie firmy do sprzedawcy, danie zadania związanego z kontaktem na LinkedInie, czy mailowym, czy prospectingowym, do tego, żeby on podjął działanie wychodzące do tego klienta. Więc możecie to sobie zautomatyzować. I możecie też dbać o pieniądze poprzez to, że te kredyty tu ograniczycie. Jeżeli będzie jakiś boom odwiedzających waszą stronę, to żeby po prostu mieć tutaj jakiś limit maksymalnie tych kredytów wykupionych, używanych na miesiąc. Ja tutaj zaznaczyłem 50. Jeżeli mamy pakiet 100 kredytów na miesiąc, to 50 maksymalnie zużyję na to, żeby on mi automatycznie dodawał te dane do systemu i rozpoznawał te firmy. Bo to jest właśnie ten Breeze Intelligence, czyli on też ściąga całe te dane firmy i to ładuje. To nie tylko założenie firmy. On ściąga też dane jego dotyczące obrotów, pracowników, LinkedIna, linków, jeżeli je ma. Jeżeli je ma, oczywiście. Więc wam to tutaj pościąga i poładuje. Bardzo fajna rzecz z automatyzacją. Od razu ktoś odwiedza was firma, jest zainteresowana, bam, sprzedawca dostaje zadanie kontaktowe, wchodzi, widzi jakie dane, kto co ogląda i jak to i co z tym dalej zrobić, zależne od waszego procesu oczywiście. I tutaj mamy też możliwości po prostu skonfigurowania powiadomień e-mail. Nie macie automatyzacji, która przypisuje wam workflowami rzeczy, ale proszę, możecie maila dostać codziennie z informacją, kto odwiedzał tą stronę internetową, żebyście zobaczyli sobie szybko, jak to wszystko wygląda. Możecie tutaj sobie zdefiniować powiadomienia e-mail lub też wyłączyć niektóre firmy z zamiarów kupującego. Konkurencję na przykład można dodać, tego typu firmy, które mamy. Czyli widzicie, to nie jest jakieś super też skomplikowane do skonfigurowania i do ustawienia sobie w tym momencie. Naprawdę niewiele rzeczy trzeba tutaj sobie ustawić. I teraz zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli popatrzymy sobie na firmy. I co tutaj mamy? Jeżeli wejdziemy na firmy, to on będzie nam pokazywał jakieś firmy, które nas odwiedzają, spełniające rynek docelowy ERP w tym momencie. I widzimy, czy spełnia nam zamiar ta firma, czyli te mamy linki, które podaliśmy, cennik, CRM, czy coś jest zamiar, jest rynek docelowy, z rynku docelowego i czy jest u nas w HubSpocie, to od razu widzicie. Tak samo od razu możecie stąd przechodzić na LinkedIna, na tą firmę i zobaczyć sobie po prostu go. Jeżeli macie oczywiście Sales Navigatora, to też szybko przenawigujecie stąd do Sales Navigatora całego w tym momencie, więc macie coś takiego. Możecie podejrzeć też, co firma dana ogląda. Możecie dodać do listy statycznej, wykluczyć tą firmę, dodać do workflowów I ją wyświetlić. I tak naprawdę można też poglądać ostatnie strony, informacje na temat tej branży, którą mamy i tu są też kontakty i co one robią, ale nie będę pokazywał kontaktów, jeżeli chodzi o informacje, a jeżeli tam klikniecie, to będziecie widzieć po prostu kontakty i też czy one coś oglądały i coś robiły w ramach naszych działań tych marketingowych. I tu macie te firmy, w związku z czym widzicie, tu już możecie coś robić. Wcześniej pokazałem Wam, że możecie sobie zautomatyzować proces, czyli jak się pojawiła firma jakaś, to możemy ją, jak ma zamiar kupującego, dodać do workflowu i przypisać do sprzedawcy. I to działa nam w tle samo, automatycznie i mamy super fajnie zautomatyzowany proces badania intencji i przekierowywania do sprzedaży, jeżeli mamy takie automaty. Jeżeli nie, wrzucamy na listy statyczne i taką listę podłączamy pod widok na przykład kontaktów dla sprzedawcy i on widzi nowe kontakty, które przyszły, firmy, które przyszły nam z tego procesu. No to też można zrobić na wersji nie tylko professional, to po prostu pod widok kontaktów na HubSpocie można podłączyć listę. W związku z czym można przefiltrować sobie firmy też poprzez listę i mieć taką listę pracy. Niekoniecznie zawsze mamy tą automatyzację. Tutaj po lewej stronie mamy po prostu podstawowe rzeczy. Zakresy czasu, z ilu dni te firmy mają być, czy są na moich rynkach docelowych, czy wykazuje zamiar, czy te firmy są u mnie w CRM-ie, czy nie są w CRM-ie, jeżeli chodzi o działania. I tutaj jeszcze możecie dodatkowo sobie porobić. Po właścicielu firmy na przykład zobaczyć, czyli sprzedawca może wejść sobie i zobaczyć, czy jakieś firmy z mojego portfela łażą po tej stronie internetowej i coś oglądają, ile z nich ma zamiar kupującego. Można sobie po właścicielu firmy w HubSpocie przefiltrować, a marketing może zobaczyć, czy to płatne media, które my gdzieś mamy, po prostu generują nam tego typu rzeczy, czyli wyszukiwanie płatne, czy tutaj dbało, proszę. Na przykład wyszukiwanie płatne nam to zrobiło. O kurczę, to z reklam mamy jakąś firmę, która po prostu jest u nas na stronie i wykazuje zamiary jakieś w związku z naszymi parametrami. Więc jak widzicie, to może być wykorzystywane przez wiele działów, nie tylko sprzedaży, ale i marketingu. Można się tymi informacjami podzielić po prostu i zobaczyć, jak taki proces ustawić, bo HubSpot to dla Was zbiera. Taki proces sobie trzeba po prostu ustawić w HubSpocie. I na koniec oczywiście to był ten rysunek początkowy, czyli pokazuję Wam lejek, jak bardzo z tego rynku Wy macie firmy, które mają zamiar i ile przechwycono ich do CRM, jak to wygląda. Możecie taki lejek sobie zobaczyć w określonych dniach, czyli widzieć, jak dużo firm to przepływa przez ten lejek. I tutaj Wam pokazuję też jeszcze na dole po prostu ile jest firm, ile rynku docelowego macie i jeszcze jaka jest szansa rynkowa, czyli my nie mamy w CRM-ie według tych kryteriów rynku docelowego 457 firm zainteresowanych ERP, które mają jako słowo kluczowe ERP. I tak naprawdę to jest całość tej funkcjonalności, którą macie w ramach zamiaru kupującego. Więc może przejdziemy do odpowiedzi na pytania, jakie macie, bo parę się pojawiło.